Miejsce bardzo tajemnicze i bardzo kontrowersyjne. Nie będę ukrywał, że w tym miejscu człowiek czuje się dość dziwnie, dość nieswojo. Niby wszystko takie piękne, a nagle taki szczególik, no właśnie, postać z rogami. Kiedyś to miejsce można było otwierać, dzisiaj jest już zamknięte. I chodźmy kawałek dalej. Jesteśmy przy studni. Dzień dobry, to jest program Za Siódmą Górą. Ja się nazywam Stefan Czerniecki i witam Państwa dzisiaj w Sintrze. Sintra to niewielkie miasteczko położone na zachód od Lizbony. Miasteczko, o którym Hans Christian Andersen zwykł mówić, jest najpiękniejszym miasteczkiem całej Portugalii. George Byron nazwał je wspaniałym Edenem, a część królów portugalskich to właśnie w tym miejscu miała swoje siedziby. Dzisiaj będziemy w różnych miejscach, pokażemy Państwu również najdalej na zachód wysunięty skrawek naszego kontynentu. O tym wszystkim już za chwilkę. To co? Zaczynamy!
Quinta de Regaleira, tak się nazywało i tak się nazywa to miejsce. Pełne parków, pełne pałacyków, pełne kapliczek. Miejsce bardzo tajemnicze i bardzo kontrowersyjne. Nie będę ukrywał, że w tym miejscu człowiek czuje się dość dziwnie, dość nieswojo. Chyba można powiedzieć, że czuć tu coś dziwnego. Nie chcę oczywiście Państwu narzucać swojej teorii, swojego punktu widzenia, natomiast będę mówił to, co mi się wydaje. Są dowody na to, że w tym miejscu mamy wiele takich tajemniczych i raczej okultystycznych symboli. Są pentagramy, są różne smoki, są różnego rodzaju twarze diabełków, diabłów, demonów, złych duchów. Są również krzyże templariuszy, są również kaplice, są również wizerunki świętych, więc tak na to można patrzeć dwojako. W każdym razie tutejszy właściciel, miliarder Antonio Augusto Carvalho de Ferreiro, to był człowiek, który po prostu był masonem i tutaj nie ma co tego ukrywać, bo był to człowiek, który się urodził w Brazylii, do swojego majątku doszedł głównie dzięki temu, że handlował kawą oraz szlachetnymi kamieniami i poprzez to się wzbogacił, a następnie wybudował przepiękną, to można już obiektywnie stwierdzić, posiadłość. Dzisiaj jest tu mnóstwo, mnóstwo ludzi. Część osób, być może słusznie, twierdzi, że ma to być miejsce, które odciąga od świętej Fatimy. Ile jest tym prawdy, nie wiadomo, to Państwu już muszę pozostawić do własnego osądzenia, w własnym sumieniu. Ja tutaj czuję się dość rzeczywiście dziwnie i myślę, że warto za świętym Pawłem wszystko dokładnie badać i nieustannie się modlić, a wtedy wszystko będzie dobrze. Również Quintos de Regaleira. To co? Idziemy dalej. To, co Państwu powiedziałem wcześniej, w tego typu miejscach, które są podejrzane, trzeba uważać na każdy szczegół. Na tej na przykład balustradzie mamy takie szczególiki, które na pierwszy rzut oka nie do końca są widoczne. Na przykład tą twarz. No, jak na mój gust twarz nie jest zbyt sympatyczna. Zobaczmy dalej. Niby wokół same róże, niby wokół same kwiatki, niby wszystko takie piękne, a nagle taki szczególik, no właśnie, postać z rogami i też z taką wygiętą w takim grymasie raczej nie do końca przyjemnym twarz, jak na mój gust, twarz również złego ducha. Także tego typu niuansów jest tu bez liku i trzeba na nie po prostu otwarcie uwagę swoją zwracać.
Antonio Augusto Carvalho Monteiro miał taką ksywę Monteiro dos Milhões, czyli Monteiro milioner. Faktycznie miał pieniądze. Za te pieniądze wzniósł tutejszy przepiękny ogród, pałace, ale także zrobił coś dość dziwnego. Tenże miliarder z Brazylii miał bardzo dużą, dużo ciągoty do magii, do wszelkiego rodzaju tajemnic. Tutaj ten ogród, cała, cały teren Quinta de Regaleira miał być takim uosobieniem porządku obrazu kosmosu. Miało to otoczenie przedstawiać boski i ziemski porządek świata. I właśnie jesteśmy w miejscu pewnego rodzaju tajemnicy. Zobaczmy. Kiedyś to miejsce można było otwierać. Dzisiaj jest już zamknięte. I chodźmy kawałek dalej. Jesteśmy przy studni. Studnia, która ma głębokość dwadzieścia siedem metrów, dokładnie sto trzydzieści pięć schodków. Ta studnia jest podzielona na dziewięć kręgów. dziewięć kręgów skąd? Stąd, że dziewięć kręgów miało piekło Dantego. I właśnie zejście w głąb tej studni ma symbolizować zejście do piekieł. A następnie na dole mamy takie odnogi. Odnogi symbolizują odejście w prawo bądź w lewo poprzez różnego rodzaju laguny, poprzez różnego rodzaju labirynty podziemne. To jest symbolika tego, że po zejściu do piekieł mamy również możliwość zmartwychwstania i te wyjście na zewnątrz pojedynczymi korytarzami jest takim właśnie symbolem tego, że po zejściu na dno piekieł wychodzimy na zewnątrz, czyli symbol światła, symbol zmartwychwstania, czyli schodzimy, a potem wychodzimy. Za chwilkę wraz z kamerą zejdziemy również do piekła, aby potem z niego bezpiecznie już wyjść do światła.
Oprócz zamków, oprócz pałacyków na terenie, umówmy się, terenie tego masońskiego właściciela znajduje się również kaplica. Kaplica poświęcona Trójcy Przenajświętszej. Niby wszystko w porządku, jest Pan Jezus, w środku mamy ołtarz, Pan Jezus koronuje Matkę Bożą na Królową Nieba i Ziemi, ale jest pewien szczegół. No właśnie, na posadzce tegoż kościółka, tej kaplicy mamy gigantycznych rozmiarów krzyż templariuszy, a wokół niego kilka pentagramów. Chyba każdy z nas wie, komu poświęcony jest pentagram i jaką symbolikę za sobą niesie. Dlaczego w kaplicy mamy obok krzyża templariuszy również taki mm, dość niesympatyczny symbol. No właśnie, dlatego mówię o tego typu sprawach Państwu, aby po prostu uczulić. Myliłby się jednak ten, kto postrzegałby milionera z Brazylii, że jego wyobraźnia ograniczała się jedynie do wybudowania tej słynnej posiadłości. Otóż dziełem architekta Regaleiry, który wzniósł większość tutejszych budynków, jest także kapliczka poświęcona, kapliczka, w której został pochowany sam miliarder z Brazylii na cmentarzu w Lizbonie. Cmentarz nazywa się Prazeres i uwaga, nie byłoby w tym nic może zdumiewającego, gdyby nie fakt, że ten sam kluczyk, który pasuje do, do kaplicy cmentarnej pasuje również do drzwi tegoż tutaj zamku. Ciekawe, po co właściciel miał dawać takie dyspozycje swojemu architektowi. Tego do dzisiaj znawcy tematu nie rozwikłali. Co bardziej wierni widzowie Za Siódmą Górą kojarzą odcinek o Santiago de Compostela, o słynnym Camino. Wówczas w czwartym, ostatnim odcinku byliśmy na Finisterre, na słynnym końcu świata. To było w północnej Hiszpanii, tuż obok Galicji. Dzisiaj jesteśmy na tym prawdziwym końcu świata, bowiem tamten Finisterre to była część, która wtedy była uznawana za koniec świata. Dzisiaj wiemy, że ówcześni geodeci się mylili. Jesteśmy w Portugalii na Cabo di Roca, czyli na słynnym, najbardziej na zachód wysuniętym fragmentem europejskiego lądu. Stąd do Stanów jest już no względnie najbliżej, jeśli chodzi o całą Europę. Tutaj jest latarnia morska, tutaj turyści y, przybywają tłumnie, aby kamyczkiem rzucić w otchłań Oceanu Atlantyckiego, tego najbliższego ich sercu. Tutaj część osób przychodzi, aby przytulić wybrankę serca, aby oznajmić jej, jak bardzo ją kochają. I w tym miejscu również skończymy nasz odcinek Za Siódmą Górą. Mili Państwo, dzisiaj byliśmy w miejscowości Sintra, na zachód od Lizbony, w miejscowości, w której, no właśnie, jest troszkę dziwnych tajemnic, jest troszkę tajemnic związanych z masonami, ale o tym już może nie mówmy więcej, skupmy się na tym, co jest na końcu, bo jest naprawdę, naprawdę co podziwiać wielką, wielką wodę, jest co podziwiać. A więc na dziś to już wszystko. Państwu już bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek i zapraszam jak co tydzień na następny odcinek Za Siódmą Górą, w którym kolejne, mam nadzieję, równie interesujące miejsca. A tymczasem do widzenia.